Jesteśmy dziś w studio wyposażenia wnętrz 2KDesign w Ząbkach przy ulicy Skorupki 9. Rozmawiamy z panią Katarzyną Knop, właścicielką studia.
Witam serdecznie. W 2022 roku w dalszym ciągu króluje na naszych salonach styl skandynawski. Ale coraz bardziej styl skandynawski przekształca się w styl japandi. Jest to połączenie stylu skandynawskiego ze stylem japońskiej estetyki. Styl japandi charakteryzuje się kolorami ziemi, czyli wszystkie kolory brązów, zieleni, beżów. Ciepłe materiały, czyli wszystkie obicia tapicerskie, które są lniane, bardzo naturalne, oraz połączenie drewna i tapet. W tym roku nasi klienci poszukują mebli oryginalnych i nietuzinkowych. Taką też ofertę dla Państwa przygotowaliśmy. Możecie Państwo u nas uszyć meble na specjalne zamówienie w niebanalnej kolorystyce oraz w niebanalnych kształtach. Nasi projektanci w naszym salonie mogą dla Państwa takie meble wykonać. Proponujemy Państwu szeroką ofertę kanap, narożników oraz mebli tapicerowanych. Coraz częściej klienci odwiedzający nasz salon pytają się o ofertę kompleksową. Taką ofertę też Państwo możecie u nas uzyskać. Od projektu po ofertę produktową oraz wykonawstwo. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, możemy Państwu zaoferować dodatkową usługę homestagingu. Szybki lifting mieszkania daje Państwu komfort szybkiej sprzedaży. Możemy je dla Państwa specjalnie przearanżować niewielkim kosztem, tak aby mieszkanie było atrakcyjne dla potencjalnego kupującego. Zapraszamy Państwa do naszego salonu mieszczącego się w Ząbkach przy ulicy Księdza Skorupki 9. Nasi projektanci oraz doradcy handlowi są do Państwa dyspozycji od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 18 oraz w sobotę od godziny 10 do godziny 14. Serdecznie zapraszamy.
Ząbki24 TV. Lokalna telewizja informacyjna. Relacjonujemy aktualne sprawy i wydarzenia dotyczące mieszkańców i miasta Ząbki. Chcesz przekazać ważne informacje lokalnej społeczności? Skontaktuj się z nami.